Witajcie, kochani. Dziś specjalnie dla czytelników wPoznaniu.pl oraz całej redakcji krótki wierszyk. Rychtyk ze mnie jest poznaniak, mom smykałkę do blubrania. Wychowałem się na pyrach, w chacie laczki mom na gierach. Mom katanę i glazejki, do bachania zaś badejki. Z łogigloka mom kwyrlejkę, no i ryczkę we antrejce. Lubię spucnąć ślepe ryby ze zmyrdyrdą na dwa chiby. Zamiast sztachać się ćmikami, lubię gzikę ze spyrami. Teraz wy, kochano wiara, powinniście się postarać i poszpyrać we słowniku, o co loto w tym wierszyku.